Politykę. Ważny temat. Przemoc w polskich szkołach to niestety cały czas poważny problem. Problem z dręczeniem dzieci przez dzieci w szkołach dotyczy aż dziewięć procent uczniów. Zjawisko to z każdym rokiem ma coraz mniejszy wymiar, ale za to tortury psychiczne, które młodzież stosuje na rówieśnikach, są coraz bardziej wymyślne. Co dziesiąte dziecko, co więcej, nie wie, do kogo może zgłosić się z takim problemem. A ze mną w studiu goście pani Anna Szydłowska, koordynator programu społecznego Szkoła bez przemocy, pani Anna Baczko-Dombi, Instytut Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego i pani Katarzyna Niemyjska, psycholog szkolny pięćdziesiątego Liceum Ogólnokształcącego. Dzień dobry, witam panie.
Dzień dobry.
To zacznijmy od tego e, najnowszego raportu Przemoc w szkole dwa tysiące jedenaście. Kto najczęściej pada ofiarą przemocy w szkole?
Najczęściej ofiarami przemocy szkolnej, dręczenia szkolnego, czyli takiej długotrwałej przemocy, która się utrzymuje przez długi czas, jest różnorodna, towarzyszy jej dręczenie psychiczne, padają dzieci, które czują się osamotnione. Aż trzydzieści dziewięć procent dzieciaków, które twierdzą, że właściwie nikt w klasie ich nie lubi, jest ofiarami takiego dręczenia. Również częściej od, od innych padają ofiarą przemocy chłopcy, dzieci ze wsi i dzieci, które relatywnie, których rodzinom relatywnie gorzej się powodzi niż innym.
A jak my rozumiemy tą przemoc? Bo to jest bardzo szerokie pojęcie. Na czym ta przemoc w szkole głównie polega?
Tutaj rozróżniamy przede wszystkim dwie rzeczy, czyli agresję taką, kiedy dochodzi do jednorazowego incydentu, w momencie, kiedy na przykład dzieci sobie ubliżają albo kiedy na przykład się pobiją. Natomiast o przemocy mówimy, kiedy jest to pewien proces, kiedy towarzyszy mu wejście w rolę ofiary i w rolę sprawcy. I to jest właśnie ten problem, który może powodować, że tych przypadków agresji będzie więcej.
Ja myślę, że to jest pytanie złożone, ale tak się zastanawiam, czy my jesteśmy w stanie odpowiedzieć, skąd się ta agresja w młodych ludziach bierze.
Częściowo jest to jakoś tam proces naturalny. Jak mamy grupę, no to w tej grupie zachodzą procesy grupowe też związane z ustawianiem jakichś ról, z, z ustawianiem pewnej hierarchii. Także zawsze są osoby, które będą jakoś liderami, są osoby, które mają właśnie tendencję bycia potencjalnymi ofiarami przemocy. A bardzo wiele zależy od tego, jaka w szkole, w klasie jest atmosfera. Jeżeli, jeżeli uczniowie są ze sobą w dobrych kontaktach, w dobrych relacjach, jeżeli każdy ma przyjaciół, ma się do kogo zwrócić, prawdopodobieństwo tego, że dojdzie do poważniejszych przypadków agresji, jest mniejsze.
To jest rola szkoły, żeby ta e, sytuacja w klasie, tak jak pani mówi, żeby te dzieci w szkole czuły się e, dobrze. Pani Kasiu, pani się spotyka z takim problemem? Uczniowie przychodzą?
Mówią, że czują się wykluczeni, osamotnieni?
Nie, z czymś takim nie przychodzą, ale myślę, dlaczego właśnie nie przychodzą i jakby jak wygląda problem przemocy. Właśnie jeżeli ona jest, to ktoś, kto jej doświadcza, nie przyjdzie, bo jeżeli on już zaczyna o tym mówić, to znaczy, że już jesteśmy gdzieś tam, ten, ten problem jest i jakby jest bliżej rozwiązania. Oni nie, nie, nie przychodzą do mnie i nie mówią, jestem osamotniony. Myślę, że to od strony takiej psychologicznej tak to wygląda. Um, ta, taki obraz psychologiczny osoby, która jest ofiarą. To jest pierwszy problem, to jest to, że ona o tym nie mówi. No bo komu? Czuje się zagrożona, każda kolejna osoba nie może nikomu zaufać. Takie ma poczucie, bo każda kolejna osoba może być potencjalnym sprawcą. No i teraz w szkole ja się nie, nie spotykam, um, ja pracuję w liceum, to też ten raport zdaje się pokazuje to, że w liceum jest mniejsza ta przemoc w stosunku do szkół podstawowych i, i gimnazjów. Zresztą ona zmienia swój charakter, jest bardziej werbalna, um, ale nie przychodzą z tym. U nas też pracujemy nad tym, mamy zajęcia integracyjne, żeby jakoś próbować scalać to, co pani mówiła, te, te grupy, żeby właściwie pracować nad tą atmosferą. Ale myślę, ona jest, aczkolwiek taka ofiara przemocy, um, właśnie to jest najtrudniejsze w, w całym procesie, że ona nie przyjdzie i nie powie, bo ma poczucie, że nie ma komu.
To skoro dzieci nie chcą o tym mówić, to jak możemy temu przeciwdziałać?
Przede wszystkim możemy obserwować swoje dzieci, obserwować to, co się dzieje w klasie. Mówię tutaj o nauczycielach. Utrzymywanie kontaktu bliskiego przez rodziców dzieci z nauczycielami jest bardzo ważne w tym procesie. Dlatego, że to, czego my nie jesteśmy w stanie zaobserwować w domu, nie zawsze też jest w stanie, inne rzeczy dostrzega nauczyciel, jeżeli wymieniamy te informacje. To jesteśmy w stanie dowiedzieć się o tym, że nasze dziecko nie zostało zaproszone na imprezę, na którą wszyscy poszli. Że z jakiegoś powodu, kiedy klasa się cała zrywała z lekcji, to jedyną osobą, która została, bo nie wiedziała o tym, że się wszyscy zrywają, było nasze dziecko. Albo może z jakiegoś powodu nie chciało się z całą klasą w ten sposób integrować. Oczywiście jest złą rzeczą, kiedy dzieci zrywają się całą klasą z zajęć, <laughs> ale niepokojące jest to, jeżeli mamy do czynienia z jakimiś rozłamami. I tylko dzięki utrzymywaniu bliskich kontaktów między rodziną i szkołą, tych kontaktów codziennych, nie takich, że jak coś się stanie, jak już się dzieci pobiją i dyrekcja wezwie, to się idzie do szkoły, tylko wtedy, kiedy nic się nie dzieje, na bieżąco utrzymywać kontakt ze szkołą, bo to ona się opiekuje naszym dzieckiem przez tych kilka godzin e, dziennie, jest niezwykle istotne. Po to, żeby móc zauważyć. Rodzice bardzo rzadko zauważają przemoc, której ofiarami są ich dzieci. Są rodzaje przemocy, których nie widzą w ogóle. W większości wypadków wiedzą o jednym na trzy, na cztery przypadki.
No właśnie, i potem mamy takie sytuacje w ostatnim czasie, zastanawiam się też, czy to jest większe zainteresowanie mediów, tą sytuacją, że słyszymy słynny przykład w Toruniu, gdzie uczniowie zakładają nauczycielowi kosz na głowę. Słyszymy o dwóch dziewczynkach, które się pobiły, gdzieś w bójce pojawił się nóż. Słyszymy o jakimś szantażu zdjęciami zrobionymi w szatni. To jest znak czasu? Ta sytuacja w szkole się zmieniła? Młodzi ludzie się zmienili, czy po prostu my więcej o tym mówimy w tej chwili?
To są przypadki nagłośnione, ponieważ one są, no, są drastyczne, więc e, łatwo o nich opowiadać, tak? I łatwo zainteresować nimi ludzi. Ale tak naprawdę ze statystycznego punktu widzenia to, to są marginalne przypadki. To jest e, rzędu trzy procent, cztery procent, no nie, nie więcej. Te, tego, tego typu przypadki, o których pani mówi. Znacznie więcej jest przemocy o charakterze e, werbalnym, o charakterze relacyjnym, czyli właśnie takie wykluczanie. Jeszcze dosyć wysoko są jakieś różnego rodzaju wymuszenia, zmuszanie kolegów do zrobienia czegoś, czego nie chcą. I to, to, to jest ten, ten, ten główny problem.
My mówimy o tej agresji między dziećmi, ale mamy jeszcze sytuację, kiedy pojawia się powiedzmy przemoc psychiczna w tych relacjach nauczyciel-uczeń.
Mhm.
Co zrobić w takiej sytuacji? Do kogo uczeń ma się zwrócić, jeżeli czuje, że no, te jego relacje z nauczycielem nie są takie, jak być powinny?
I, I w takich sytuacjach z tym się spotkałam, że z, z takim problemem uczeń, myślę, szybciej powie, ponieważ tutaj jest ta różnica poziomów jakby. Mamy, mamy tą e, przemoc, gdzie jest wyraźnie różnica, ja jestem niżej, nauczyciel jest gdzieś wyżej w hierarchii, więc ja myślę, że z tym łatwiej, o tym mówią, o tym jest mówić łatwiej e, niż w takich relacjach równorzędnych, kiedy dochodzi do przemocy. I u, u nas jest tak, że, że przychodzą, jeżeli pojawia się może nie do końca przemoc, ale coś, coś nie tak w tej relacji, nie potrafią się porozumieć, czują się jakoś nie fair potraktowani, niesprawiedliwie, bo to też jest takie podłoże, nie potrafimy sobie z czymś poradzić, poczułem się niesprawiedliwie potraktowany, więc jest to jakiś problem, no i jakoś zaczynam go rozwiązywać. Um, narasta ta złość w stosunku do nauczyciela, ale też rzeczywiście nauczyciele to jest, to jest bardzo trudny też zawód. E, ich czasami ponoszą te emocje. E, więc to są, z tym się akurat spotykam, że o tym uczniowie potrafią mówić. Jeżeli jest tak, że, że to nauczyciel jest zły, a w szkole to przecież bardzo często, no kto jest zły? No nauczyciel jest mi zły dla mnie. Więc o tym mówią, o tym się staramy robić zajęcia, potem badamy taką, taką analizę socjologiczną, robimy w, w klasie, próbujemy o tym rozmawiać. Jakby myślę, że taka, jeżeli pojawia się konflikt uczeń, klasa, nauczyciel, jeden uczeń, nauczyciel, z tym jest stosunkowo lepiej, jeżeli chodzi o mówienie o tym, próby jakiegoś zaradzenia.
To jeszcze panią Anię chciałam na koniec zapytać o to, czy my możemy mówić, że ta sytuacja się zmienia na, na lepsze, że tej przemocy w polskich szkołach jest coraz mniej.
Zgodnie z opublikowanym przez nas teraz raportem, e, który porównuje sytuację z dwa tysiące szóstego roku, kiedy nasz program Szkoła bez przemocy się zaczynał, e, to udało się zatrzymać większość, e, znaczy ta przemoc się nie zmieniła i to już jest bardzo dużo. Narasta rzeczywiście, ale dosyć wolno przemoc psychiczna, co jest poniekąd naturalne.
Ale udaje się zatrzymać te pozostałe rodzaje przemocy i w skali europejskiej jest to duże osiągnięcie dla polskiej szkoły. Uczniowie coraz lepiej oceniają to, jak szkoła sobie radzi z przemocą. Coraz lepiej oceniają też to, że lubią chodzić do szkoły. Nadal nudzą ich lekcje, ale lubią chodzić do szkoły. To już jest niesamowicie dużo.
I miejmy nadzieję, że ta sytuacja będzie się wciąż zmieniała na lepsze. Dziękuję paniom bardzo za tę rozmowę. Pani Anna Szydłowska, Anna Baczko-Dombi i Katarzyna Niemyjska były moimi państwa gośćmi. Dziękuję jeszcze raz za wizytę u nas w studiu. Na koniec będzie mężczyzna, Łukasz Nowotny.